Cześć, z tej strony Feelonsio i gramy we Wrota Arkany. Ostatnio dołączyliśmy do Gildii Magów, dzięki czemu jesteśmy teraz adeptem. A ja w międzyczasie trochę podekspiłem. Jest teraz poziom 12. Statystyki większość jest właśnie na 34 standardowo, z tym, że kupowałem dość sporo inteligencji, przez co teraz nie ma hajsu, no i mamy prawie 70. Okazało się, że teraz ten gość z Gildii Magów będzie nas leczył za darmo. I tam nad cmentarzem trochę. Trochę wyżej nad cmentarzem, te dwie plansze wyżej. Tam były wargi i jeszcze taki jeden mobek, który się odradzał. To na nich sobie ekspiłem. I właściwie to było tyle. No i przeszedłem teraz do miasteczka. I będziemy wykonywać teraz questa głównego. Trzeba teraz się udać na plac właśnie ten królewski, do orka, który ma nas przeprowadzić na ziemię swoje. W zasadzie to nie pamiętam w jakim celu, ale tak. Dokąd to się wybierasz? Do środka. Masz coś przeciwko temu? Nie, możesz wejść. No to co mnie zaczepiasz? Się nagrywa się, jest dobrze wszystko. Będzie to już. No taki jeden. Słyszałem, że bardzo chciałeś się ze mną zobaczyć. Tak? Witaj królu, jestem Elroar, syn Eratora. Jakie masz zmartwienie? No fajnie, że każdy może podejść sobie do króla, pogadać. W twoich lochach ponoć więziony jest ork, muszę się z nim zobaczyć. Prosisz mnie o spotkanie z zielonoskórym? Czy chcesz przejść na ich stronę? W żadnym wypadku. Dlaczego więc miałbyś się z nim spotykać? Z powodu gniewu demonów. Napuścili ci ci przeklęci magowie? Nie wiem, co oni knują, ale czasem przychodzą do mnie i straszą odrodzeniem armii Ivaraza. A ty ich nie słuchasz? Gdybym miał poważnie traktować każdą tę ich przepowiednię, musiałbym powybijać wszystkich orków w Akmaronie. W fajny sposób rozmawiasz z królem, nieważne. Od Wielkiej Wojny minęło już sporo lat. Ludzie z Syli chcą normalnie żyć. Nie mogę pozwolić, żeby słyszeli ciągle o wiszącej nad nimi groźbie. Rozumiem, jednak dalej nalegam na spotkanie ze skazańcem. W porządku, zejdź do lochu i powiedz strażnikom, że masz moją zgodę. Ale pamiętaj, nie siej paniki wśród mieszkańców, bo marnie skończysz.
No i git. Odczep się Wiesiu. Czego pan tu szuka? Fajnie, że do lochów się wchodzi przez główny pałac. Skoro się tu przyszli, to pewnie jesteś nowym strażnikiem, który ma mnie zmienić? Niestety nie. Król pozwolił mi porozmawiać z więźniem. Cholera, będę tu chyba siedział przy tej zielonej gębie, aż któryś z nas nie zdechnie. Witam, jestem Elro Ar i mam parę pytań. Czemu miałbym chcieć z tobą rozmawiać? Bo chyba wiem, po co kręciłeś się w pobliżu murów Scylli. Jestem Urgerd, starszy plemienia Urchanów. Czemu dałeś się złapać? Nie przyszedłem tutaj, żeby zostać jeńcem. <laughs> Chciałem porozmawiać z ludzkim królem. Zamiast tego założono mi kajdany i wtrącono tutaj. Król cię nie wysłuchał? Nie, nie zniżę się do rozmowy ze mną. Dumna rasa ludzi, niedługo wasza... Dumna rasa ludzi. Niedługo wasza duma przestanie jednak mieć znaczenie. Pozostałe plemiona orków, Wanowie i Asgardowie zbroją się. Tylko my, Urchanie, nie chcemy wojny. Ale jest nas niewielu. Myślałem, że ludzie będą chcieli tego samego, jednak wasi żołnierze śmieją się, że rozniosą orków w pył. Nie wiedzą jednak, że nasi szamani są bliscy znalezienia gniewu demonów. Z jego pomocą będą w stanie przywołać do świata Akmaronu i Waraza. Wtedy poleje się krew. Krew nas krasnoludów, orków, elfów, ale przede wszystkim ludzka. Mówiłeś, że wasz klan jest najmniejszy, a macie szamanów, którzy potrafią wzywać demony. Ja, nieważne. Jak możemy znaleźć gniew demonów? Obeliski, przy których tworzono portal, z biegiem czasu straciły swą magiczną aurę. Do jej przywrócenia będzie potrzebny amulet odrodzenia. Artefakt ten ma silne właściwości magiczne. Według naszych ustaleń jest on w posiadaniu elfów. Dlatego Wanowie i Asgardowie szykują się do natarcia. Czy byłeś uprzedzić o tym elfów? Nie. Ich łucznicy zabijają każdego orka, który zbliży się do ich granic. W takim razie ja będę musiał się do nich udać. Tak? Uwolnij je, a poprowadzę cię przez las. To może być ciężkie zadanie. Król na pewno cię nie wypuści. Jeśli udało ci się tutaj dotrzeć, to poradzisz sobie również z tym zadaniem. Masz zapewne wielu przyjaciół, którzy nie chcą wojny. Przecież nie powiesz mi, że działasz w pojedynkę. Czyli? O orku widziany w Scylicie, zbliża się wojna. Irien razem z... Dobra.
Przyjaciół. Jest braciszek Lazarian. No i Tairien. I to tyle. Trzeba dreptać aż do gildii. Przy bagnach byli ci, jak oni się zowią? Szarpacze bagienni. Oni schodzą właściwie na hita. To z ich dropiły małe butelki many. To są onyksy właśnie te. To z nich dropią małe butelki hapsa. I tak sobie właśnie na nich też farmię właśnie te buteleczki, więc trochę ich mam w tym momencie. Po 10. No. Wilczki zwykłe się nie respią. Wargi się nie respią. Te bagieniaki się respią. Utopce się nie respią. Te komary zawsze się respią. Nie warto z nimi nawet walczyć. Mało expa, dużo brudzą. Hapsa niszczą. Idźmy do Alien. Zaraz powinien się rozpocząć drugi rozdział. Chyba. Jak się mają sprawy? Nie za dobrze. Dotarłem do orka więzionego w Scyli. Żeby cokolwiek zdziałać, będę musiał go uwolnić. On nam pomoże dostać się do elfów. Mówił coś o jakimś amulecie odrodzenia. To artefakt skupiający magiczną moc. Potrafi przywrócić przedmiotowi lub miejscu magiczną aurę. Co mam teraz zrobić? Niestety nie będę mogła pójść z tobą w chwili, gdy zniknie ork. Żaden mag nie powinien kręcić się w Scyli. To mogłoby zepsuć stosunki między gildią a królem. Mogę ci pomóc w inny sposób. Spotkamy się przy murach miasta. Jak będziesz gotowy, przyjdź do mnie. Weź te mikstury i dobrze przygotuj się na tę akcję, bo nieprędko wrócisz na tę stronę kontynentu. Gdy pozałatwiasz swoje sprawy, spotkamy się przed wejściem do Scyli. Czyli z powrotem do miasta.
Nie mam hajsu, żeby nakupować miksturek. Expy. No zaraz będzie level. Dobra. Jakby co, to się cofnie na trzeci save, żeby wrócić. Nakupować miksturek. Ekwipunek nie wiem, czy lepszy da się już zdobyć. Nie, chyba lepszy do następnego rozdziału. Ha. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie, nie pokonałem tamtych badziorów jaskini. O tym też miałem powiedzieć. Mogę użyć tego tornada dwa razy i niestety ich nie ubija do końca. Także no, słabo. Później się ich ubije. Dobra. Lecimy. Jesteś gotowy? Tak. W porządku. Przede wszystkim musimy zaczekać, aż się ściemni. Wtedy ruszysz do akcji. Do jakiej akcji? Nie mogę iść z tobą, ale z tej odległości myślę, że będę mogła rzucić zasłonę snu na Scylię, na całą Scylię. Mieszkańcy zapadną w głęboki sen, więc ulice powinny być puste. Jest tylko jeden problem, ale jest noc, ludzie śpią. Większość strażników najprawdopodobniej nosi amulety antymagiczne, które chronią ich od zaklęć. Tak więc będziesz musiał uważać. Ale tylko strażników będę musiał omijać. <laughs> Jesteś nieprzydatna. Nie możesz też dać się złapać. Obiecaj mi, że nic ci się nie stanie. Jak mogę ci to obiecać? Nie jestem przyszły. Nieważne. Postaram się. Cicho, ktoś nadchodzi. O. No proszę, nocne schadzki, jak na farmie ojca w Helach. Już wiem teraz, dlaczego jesteś w Akmaronie, braciszku. Witaj, no bardziej.
Witaj, Irien, nic się nie zmieniłaś. No może przybyło ci parę kilogramów. Ty, uspokój się. Powiedz lepiej, czemu chodzisz nocą po lesie. A wy? Muszę uwolnić orka z królewskich lochów. <laughs> Wiedziałem, że jesteś dziwakiem, ale że ci na głowę padło, do tego nie pojmuję. Ten ork może być kluczem do utrzymania pokoju w Akmaronie. Muszę wyprowadzić go przez zielony szlak do Kiriath-Laden, wioski elfów. Szczerze mówiąc, mało obchodzą mnie twoje pomysły, jednak w tej chwili może nam być razem po drodze. Co takiego kombinujesz? Azarianie potrzebują dostawy broni. Król jednak nie chce im sprzedawać większej ilości. Co jakiś czas da się namówić na handel kilkoma krótkimi mieczami. A co do załęż, lagi bywają groźniejsze. Dlatego muszę się dostać do królewskiej zbrojowni i pożyczyć kilka paczek z bronią. Świetnie. Rozumiem, że chcesz, żebyśmy podeszli pod zamek razem? Nie chcę, tylko proponuję. Bo obaj zamierzamy złamać prawo Akmaronu, więc będziemy mieć na karku strażników i całą bandę mieszczan. Cywilami ja się zajmę. Musicie się jednak śpieszyć. Utrzymanie zasłony snu nad całym miastem wymaga wielkiej energii. Tak, braciszek będzie. Heroarze, chyba musisz się zgodzić. Strażnicy z pewnością nie będą dla ciebie łaskawi. Sam możesz nie dać rady. Niech będzie, chodźmy. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to spotkamy się w Kiriath-Laden. Do zobaczenia. I nawet dołączę do drużyny. Save. Ma 9. <laughs> Ja tu nic nie widzę. Ta gra nie posiada opcji, żebym sobie zwiększyć gammę albo coś. Ja tu nic nie widzę. Dwóch typów. Dobra, trzeba ich ubić. Tak? Stanąć. Nikt nocą nie może wejść do zamku. Musimy. Wyjść albo pogruchotamy wam kości. Do dzieła. Też jest tak ciemno.
Chciałem przeoszczędzić, ale chyba trzeba będzie ich pocisnąć w ten sposób. No nie! 20, 32, dobra. Dobra. <laughs> Ledwo żyjemy. No, jasno, w końcu. Najpierw zbrojownia. Dlaczego? Zobaczę. O! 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 Świetnie. No, to ładnie wywaliło. Oh. Czyli trzeba uniknąć tej walki tak naprawdę. Miecze, miecze, dobra, widzę. Powinno wystarczyć, dobra.
<laughs> Wywaliło mi. Dobra. Co jest? Tak się nie godzi. Nie ma tła walki. Świetnie. To znaczy, że tego też trzeba też skajtować. No kurde. Jeszcze się nie ukończy tej gry, jak tak dalej pójdzie. Prokiting. Chodź, Urgrodzie, musimy się pośpieszyć. To nasza jedyna nadzieja. Olga dołącza do drużyny. O, dobra. O! 10. No. Ojej, oj. Trzeba teraz wyjść. Braci. No, tu się da walczyć. Spróbuję. Zatrute drugim i... Tak zrobimy. Dobra. Tak. Działa.
Dobra. Zobaczymy, jak to zadziała. O! Lepiej się rozdzielmy, tak będzie bezpieczniej. Pobiegnę na przystań. Będę musiał przepłynąć długość miasta, bo przez bramę zachodnią raczej nie dam rady wyjść. My ruszamy od razu na północ, przez Akademię Wojny. Powodzenia, bracie, i do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się i nie daj się złapać. Mi to nie grozi, przecież mnie znasz. Bywajcie. Dobra. Bitka. Czy ja chcę się bić? Tak średnio dość. O. Gareth. Roarze, niepotrzebnie się włóczysz nocą po mieście i to jeszcze w towarzystwie orka. Gareth. Może nie wygląda to najlepiej, ale mam dobre zamiary. Musimy się dostać do Kiriafladen. Odbiłeś więźnia z królewskich lochów i jeszcze chcesz, żebym cię puścił przez zielony szlak, przez który mam rozkaz nikogo nie puszczać? Mądry człowiek nie tylko wie, czym jest wojna. Mądry człowiek wie, jak jej uniknąć. Jesteś orkiem. Poza tym nie chciałbyś się przyjrzeć bliżej jego maczudze. <laughs> Groźba. Pakowałeś się w duże kłopoty, Leroarze. Nie pokazuj się w Syli przez jakiś czas. To byłoby niemądre. Nie, to będzie. Dzięki, żegnaj. Ja tu nic nie widzę. To jest chyba warg?
Tam jest jakiś buffalo. Trend. Znaczy end. Co tu się dzieje? Tekstura życia. Czy jagody? Gdzie ja jestem? Co ja żyję? O! Akurat to może być pomocne. Xiro... Gdzie jesteś? Hej! Dostałem z tego eliksiru doświadczenia. Po wujusku czy źle? Nie mam tego. Oszukali mnie? O! Są jeszcze głupcy, którzy nie wiedzą, że nocą nie chodzi się po lesie, zwłaszcza po zielonym szlaku. Zabić ich. Chyba trzeba będzie czytać i się uleczyć. Zobaczmy. Tak zrobię. Nie ubiło tamtego. Dobra. Muszę nas ubić, muszę wczytać. Wtedy ich ubić. Dwa razy tornado musi wejść. No tak. No ty... Proszę bardzo.
Jeszcze spróbuję dostać ten. Tu jest many teraz dostałem. Życia. Skrzynie są głównie losowe. Dobra, teraz zapiszemy. Dobra. Tornado. Potężny na herszta. Dobra. Tornado potężny na Zbira. Jak ma Hapsa. Serio? No dobra. No, szybko poszło. Dobra. To wciąż jest rozdział pierwszy z tego sobie. Długi ten rozdział. Dobra. Ja teraz robię tak. I dzięki wielkie. Do następnego. Bye, cześć.